Aj. On pragnął bliskości, czystej relacji. Wierzył jej słowom bez wahania, bez racji. Ona sama na imprezie z koleżankami, a on w domu z myślami, co dudniły falami. Koleżanki pisały, spokojnie, nie pije. Ona grzeczna, pilnuje się, czy nic się nie dzieje. Lecz w środku czuł, że coś jednak nie gra. Pytał o prawdę, a w oczach miał fałsz. Złamana obietnica w sercu rana, to nie promile, tylko wiara złamana. On się odsuwa, już nie ufa jak dawniej, bo ufał jej sercem naprawdę. Powtarzała mu kiedyś, nie będę pić, obiecałam ci to, możesz spokojnie żyć. A po czasie w rozmowie sama się przyznała, że jednak piła, choć tylko mało. Tak tłumaczyła cała, lecz to nie ilość zabolała najmocniej, a to, że złamała słowo, które sama dała wcześniej. On nie wie już teraz, gdzie kończy się prawda, bo raz złamane już nie wraca zaufanie. Złamana obietnica w sercu rana, to nie promile, tylko wiara złamana. On się odsuwa, już nie ufa jak dawniej, bo ufał jej sercem, a ona zawiodła naprawdę. Pisze wersy, bo żal w środku dusi. Chciał być blisko, a dziś się wycofuje w ciszy. Obietnica złamana, w sercu zostaje. On krok po kroku coraz dalej się oddala.